Się będzie działo tutaj dwudziestego siódmego maja, niestety nas nie będzie. Pewnie będą żałować, że nas nie będzie. A tam jest
Walki byków tam są.
walka o życie. Właśnie zajechaliśmy do Walencji. Mamy fajne miejsce na samym końcu. Idziemy właśnie zobaczyć na plażę. A jutro już będziemy zwiedzać miasto, także lecimy zobaczyć, jak jest na plaży. A tutaj jest imprezownia, gdzie ludzie narzekali, że jest za głośno do trzeciej w nocy.
O.
No myślę, że nam nie będzie to przeszkadzało.
O. O, plaża jaka fajna z flaszkami.
No, fajna plażyczka.
Parasolami.
Zaraz pokażemy. Idziemy na plażę. Jakie fale! Gorsze fale niż te, w których my się kąpaliśmy.
No. Ale ludzie są. W wodzie.
No ludzie są, ale szaleni jacyś. Nie, to są, a, to ludzie. Myślałam, <laughs> chciałam powiedzieć, że to falochrony, to nie. Już tam zostawcie te sikawki. Ogromna plaża. Podejrzewam, że w okresie letnim tutaj są imprezy na plaży, bo to jest aż niemożliwe, żeby to nie było użytkowane. Zobaczcie, jaka ogromna plaża. Szeroka jak nie wiem. Mamy dwóch plażowiczów. <laughs> Zapach jakiś jest.
Ciepła. Nawet cieplejsza chyba niż wczoraj.
Ciepła mówi. <laughs> Nic nie słychać.
Idziemy do wody?
Nie.
To trzymaj, ja też sprawdzę.
No jak zaraz, tam ktoś łazi. Zobacz, jak tam ta weszła.
Nie jest ciepła.
Jest.
Są jacyś śmiałkowie dzisiaj? A, już wyszli.
Szybko uciekali.
Tak. Zobaczcie, jakie fale, w ogóle jaka pogoda.
My lecimy na zwiedzanie Walencji.
Co?
My jedziemy na zwiedzanie Walencji. Słoneczna Walencja, gorąco, upał. Chcieliśmy na rowerze jechać, ale
By nas zwiało.
chyba byśmy nimi latali. No nic, to wszystko dla was. Idziemy na tą Walencję, coś nagrać.
Lecimy! Pokazuję, jak pięknie.
Słoneczko, ciepełko. Nawet mewy w miejscu latają.
<laughs> Szybują tak zwane.
Dobra, wyłączajmy się.
No to jedziemy już w autobusie, jesteśmy. Trochę nam to zajęło. <laughs> Szukanie biletu i tak dalej. Okazuje się, że u kierowcy można bez problemu kupić. Może jesteśmy, siedzimy.
czterdzieści minut podróży, bo no, nocujemy nad plażą, to jest trochę daleko do centrum.
Tak.
Rowerami byśmy już byli.
Może następnym razem rowerem jutro pojedziemy. Tylko baliśmy się tego, że e, możemy wrócić e, w deszczu, nie? Także to było takie nieprzyjemne by nie było.
Tak prawdopodobnie będzie, więc, więc dobrze, że nie wzięliśmy tych rowerów.
No. Także jedziemy. Pierwszy raz w autobusie. Znaczy hiszpańskim. Policja. Budynek policji. Mm, obstawione tam było takie spotkanie rządowe. Strasznie możliwe. Zobacz, jakie jacy ważniacy. Mm. Pytanie. A tam nie wiem, czy widać, jest super opera. Ma piękny kształt. Ładnie wygląda. Może lepiej będzie. Zobaczcie.
Tak naprawdę zwiedzanie autobusem. Patrzymy na gogle, co się dzieje tutaj, zobacz. I nagrywamy dla was. Ale w Walencji bardzo są dziwne ronda, które na przykład nie mają pasów zaznaczonych i czasem pięć aut jest, a tak naprawdę wyjazdowe są trzy pasy, także no troszeczkę dziwsze. <laughs> Jak w Paryżu. Maciuś, a powiedz, co to jest? A to jest kościół. Zobacz, jaki kościół przyozdobiony. Nieźle, co? Super. No, piękne budynki, piękne kamienice. Jaki klimat. A. Tutaj też coś mamy. Instytut, chyba szkoła. O, tutaj coś ze sztuką, proszę bardzo, obrazy. No, Walencja jest cudowna, zaskakuje. To chyba jest miasto sztuki i piękna. A nie wiem, co to są za te drzewa. W ogóle to jest takie troszeczkę ubogie w te yy, fioletowe yy, kwiatki, ale gdzieniegdzie są tak piękne, rozłożyste. Będziemy musieli to sprawdzić. Po prostu pięknie to wygląda. Ciekawe, czy w Polsce by się przyjęła sadzonka drzewka. Fly me to Venice. Dobrze mi się wydaje, że jestem.
Tak, to my tu jedziemy właśnie.
Tu wysiadamy już?
No, tak, to jest arena byków.
Że teraz? No to właśnie tutaj widzicie arenę. Zamknięte prawdopodobnie jest, ale...
Wejdziemy dookoła. Pod...
Ale dookoła przejdziemy. Chociaż część dużo już widzicie. Ciekawe, jak jest w środku. Tu chyba jest P K P, co? Wysiadamy?
No.
Wysiadamy.
Mamy arenę byków w Walencji. Ciekawostką jest, że to w tym miejscu właśnie w dwa tysiące pierwszym roku odbyły się pierwsze zawody Red Bulla X-Fighters. W tej chwili już się tu nie odbywają. Natomiast tutaj widzimy na plakacie, że jakieś inne zawody we freestylu będą w tym tygodniu. To będzie przyszły tydzień, w sumie nie wiem. dwudziestego siódmego maja. Nas już tu nie będzie niestety, bo musimy się kierować na północ, ale widać, że dalej ta arena jest wykorzystywana na motocrossy, więc jak ktoś lubi sporty motorowe, warto tutaj zaglądać.
Co się będzie działo tutaj dwudziestego siódmego maja? Niestety nas nie będzie. Pewnie będą żałować, że nas nie będzie. A tam jest
Walki byków.
walka o życie. No nie widać zbyt dużo, no dużo wam nie pokazaliśmy jednak. <laughs> Lecimy dalej zwiedzać.
Jeszcze dla ścisłości, sama arena została wybudowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, więc nie jest to jakiś obiekt antyczny, tylko wzorowany na, na budynkach rzymskich typu Koloseum. Pojemność tej areny to jest dwanaście tysięcy ludzi, więc taka średnia, nie za duża, ale bardzo ładna dla oka.
No, to jesteśmy na placu de Ajutament. <laughs> Coś w tym stylu. Na środeczku sobie stoimy. Ładne widoczki. Tak, początek Starego Miasta. Jeszcze mamy z osiemset metrów. I pokażemy resztę. Lecimy.
Mamy kranik z wodą, zobaczymy, czy działa, bo w Walencji to nie jest takie oczywiste.
No.
O, ktoś tam pluje.
Nice.
Jest.
Jest woda.
Jest fontanna.
Pierwsza fontanna, odkąd tu przyjechaliśmy do tego regionu, rejonu. Jest i woda.
Ale miejscowość ładna i przede wszystkim czysta w przeciwieństwie do Barcelony. Więc już jest plus. Nie ma śmieci.
Tak, zdecydowanie przyjemniej nam się chodzi. Nie wiem dlaczego, ale jakaś większa swoboda jest. And beer club, food and drinks.
A tutaj zobaczcie.
Beer.
Już nie pierwszy raz widzimy, chyba to jest taka norma tutaj. Menu są na kodach kreskowych. I sobie przez telefon ładujesz stronę i masz menu bez noszenia papierów, więc fajna nawet opcja.
No ale nie zawsze, jak na przykład ja teraz jestem out of y, y, internet, także nie zawsze jest ten internet, więc ja poproszę wersję paper.
Internet. No to, to, to jest, to jest dla cywilizowanych ludzi.
<laughs> No ja nie jestem cywilizowana coś ostatnimi czasy. Jest tutaj sklep Mercado, tak?
Centralna Hala Targowa Wenecji.
Centralna... E,
Mercat Central de Valencia.
Mercat Central de Valencia, centralna hala targowa Walencji.
Tak, została oddana do użytku w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. osiem tysięcy metrów kwadratowych, ponad tysiąc dwieście wystawców czy sprzedawców. Podobno można tu kupić wszystko. Idziemy zobaczyć, pokażemy to od środka. No bardzo ładny budynek.
Piękny budynek, ładnie jest, wygląda z zewnątrz. Fajne zdobienia.
Ciekawe jak w środku. I wejdziemy.
Dobre miejsce, żeby schować się przed nadchodzącym deszczem. To na pewno.
Mercat Central.
I spójrzcie tylko, jak to od środka wygląda. To jest coś, co trzeba zobaczyć.
I sami turyści. <laughs> To co, od lewej Maciek, czy, czy prosto?
Prosto.
Są książki, pamiątki, miecho,
Aż do góry.
piękna kopuła. No nieźle, ole mięcha, ludzie, o ludzie. Ha. Co tutaj są też? O, kiszonki tutaj są. Tu są oliwki, proszę bardzo, przeróżne. Mm, mm. A co, co to jest? Agres? Nie.
Nie, to są te jabłuszka kaparowe.
Jabłuszka kaparowe, one są pyszne.
No.
No nie, no raj, ludzie, raj. Owocki, warzywa. A suszone nawet mamy pomidorki. Spoko, tylko ciemno coś. Tutaj są ryże, nie ryże. Zobaczcie, każdy ma swoją specjalizację i ma każdy rodzaj. Wszystko, co potrzeba, czego dusza pragnie. Czekolada. O, patrz, można spróbować. Maciek nie.
Nie.
Maciek nie wolno. <laughs>
Chyba niżej.
Uuu. Uuu. Fajnie, patrzcie. Nie wiem dlaczego, ale to mnie przyciąga. Nice paella, pewnie przyprawa. Szafrany. Uuu, kit paella. Zobaczcie. A zafran herb, Virgin Extra, Virgin Extra, Virgin. No i winka, tak? No winka to tam może są takie, których e, nie znamy. Tutaj za pięć euro, proszę bardzo. Flaszeczkę można sobie wziąć. Tutaj z kolei można flaszeczkę za trzy euro sobie wziąć. Tu już jakaś wyższa półka, a nie, trójeczka też, różna. Myślałam, że siedem było. Sangrijka dwa pięćdziesiąt, proszę bardzo, jak przyjemnie. Uuu. dwa pięćdziesiąt, zobacz Maciuś, i dwa pięćdziesiąt kieliszek.
No.
Można sobie wybrać jakiś szczep. Super, bardzo fajne miejsce. Tutaj mięska, część dalsza. To już jest za pięć pięćdziesiąt, siedem osiemdziesiąt. No narzut jest troszeczkę większy, nie?
No.
No, jest większy. O, są gotowe mięska. Potato chips. <laughs> Potato chips.
Tak fajnie na środku, to fajnie wygląda.
Dachem. Fajne. Dobra.
Mm, o, ale tutaj jak to fajnie wygląda. To fajnie wygląda, patrzcie.
Serrano? Serrano.
Będziemy serrano jeść.
To jest dobre na rano, żeby zjeść serrano.
To jest dobre na rano. I zobacz, te, a za ile one są? Nie ma. A ciekawe. My już powiem wam, sprawdziliśmy to. Przepyszne. Jak na naszą dietę petarda fajnie chrupie, zastępnik yy, zastępuje chipsy. Tylko że my spróbowaliśmy z kilku sklepów i fajne są w Aldi, nie w Lidlu, barbecue. W Lidlu i w, Spar, yy, w Sparze to sprzedają. Ale petarda. A sery? Wszystkie są przepyszne. Jeszcze nie trafiliśmy na żaden jakiś niedobry, nie?
Tak jest, to jest zawsze dobre.
No, dobra. Idziemy. O, pamiątki piękne. O!
Tak.
Gołąbek też przyleciał. Dziecko goni gołąbka. No także widzicie, wszystko, wszystko, jeszcze raz wszystko. A tu co było? Tylko zerknę? Tam jakiś miodek. O, warzywka już się zbierają. No może to już jest nie czas. Wiecie, zawsze warzywka, owoce to rano, nie?
Serrano, jak szumki.
Rano. O, a wiecie co? Nie, może to jest z tej Majorki. A nie, jest.
No.
Yy, Sobrasada de Mallorca.
Taki, taka...
To jest to zielone. I to Maciek powie, bo Maciek to jadł, ja też jadłam.
No i to jest taka pasta zrobiona z pomidorów i z mięsa wieprzowego. No jak to się je, to nawet nie, nie powie, że tam jest jakieś mięso, bo tak jest fajnie poszatkowane, zmielone. Początkowo myśleliśmy, że to jest jakiś paprykarz, nawet ma podobną konsystencję, ale jest bardzo dobre i bardzo fajny skład. Yy, zaczynamy z majonezu.
Tak. Yy, bardzo dużo ma tłuszczów, yy, zero węgli. No dla nas idealne. No mam nadzieję, że tutaj osoby, które są na diecie ketogenicznej bądź optymalnej też nas oglądają i że się tak troszeczkę inspirują.
Tak, jechać do Hiszpanii kupować, albo na Majorkę.
Tak. My na pewno te skórki będziemy kupowali w dużych ilościach. <laughs> Wiecie, jak to jest, wieczorem sobie usiąść, nie, z winkiem i nagle nic nie zjeść, nie?
No, fajnie się połupychać.
A tak
No, tylko trzeba też uważać, żeby z umiarem, bo mają bardzo dużo białka, żeby też tego białka sobie nie przepakować.
dużo białka, ale wiecie co, to się nawet nie da dużo zjeść. To zjecie tam y, tak, sto gram, pięćdziesiąt gram na osobę i to jest wystarczające.
sto gramów na dwie osoby.
No dobra, to idziemy.
No, bo to zapycha. No, idziemy dalej.
Ale sery to może coś, Maciuś? Hmm. Przecież no. Wiecie, tak naprawdę produkt jest podobny jak w, e, w sklepach, no ale narzut za miejsce, nie?
Tylko drożej. <laughs> No.
No to nie ma się co oszukiwać. O, jakie ładne wachlarze. Oj, coś komuś spadło z jedzenia i nie podniósł. O, ale owcze sery, kozie. Mm. Parmigiano dwadzieścia osiem na przykład za kilogram. Hola, hola.
Mm.
No mięsko, ale powiem ci, że muszę spróbować.
Co?
E, muszę spróbować tych takich, e, tych e, nóżek, nie?
Tak, i one są też one są w bardzo fajnej cenie, bo tam wychodziło czasami nawet chyba dziesięć euro za kilogram, nawet mniej, jak się kupuje duże porcje, więc można bardzo dużo y, produktu kupić w niewygórowanej cenie.
Koniecznie musimy je spróbować.
No, ciekawe jak, ile się z tego da przyrządzić do jedzenia.
No.
Kiedyś musimy to przetestować.
A teraz mamy polo, polo. Ciekawe, za ile są jajka.
No masz euro sześćdziesiąt.
Euro sześćdziesiąt. I zobaczcie, można.
Za...
A ciekawe, czy są te.
Ale to za dwunastkę? Euro sześćdziesiąt? Nie, za sześć.
To jest bardzo dobre. No, za sześć. Wiecie co, kto wie, czy tutaj te owoce, warzywa nie mają innego smaku. Ale Maciek, znajdźmy tutaj te banany, sobie po bananie zjedźmy, zjedzmy albo jednego na pół.
Ale gdzie one są? Szukajmy.
Szukamy bananów takich dużych. Mm, sery. Jedyne, co, z czym mogłabym zdradzić Maćka, to ser.
Ha, ha, ha. Ha, ha, to sobie zrobimy wspólne.
<laughs> Wspólna zdrada będzie.
Tak.
<laughs> Ale przypraw, ty, a może jest jakiś ten zioła prowansalskie? Euro dwadzieścia niedużo, nie? O, prowenzalsa. Prowenzales, czyli zioła prowansalskie. Nie mamy już, mamy ten, tylko oregano. Bierzemy? Czy za euro trzydzieści pięć za dużo?
No nie wiem, chyba nie, bo to można kartą.
No. No nie wiem, nie wiem, wiesz.
Hello? Can we pay by card? We get that uh, Provençal?
Prowenzales.
We have.
Prowenzales. Tak, si.
One please?
<laughs>
Yeah. Oh, you have that. Yeah.
One.
Yeah.
Uuu, to jest drogie. Aciano, ojen. To jest drogie. Tutaj dwa pięćdziesiąt, nie tak dużo. Jadalne kwiatki nawet mają. Jezu. Malva Fleur.
Kupione.
Kupione już. Zapłaciłeś?
No.
Zobacz, tutaj za euro siedemdziesiąt, tu za pięć czterdzieści. Ej, super w ogóle takie jadalne kwiatki, no petarda. O, lawenda. No ale to wygląda obłędnie. Idziemy dalej. No będzie przy ten, dobra, fajna duża paczka, nie? Się przyda.
Żeby nie rozsypać.
No, przydałoby się.
Dobra, tu nic nie ma, idziemy dalej.
Idziemy dalej, pozamykane. U, widziałam, <laughs> że oni tak zostawiają to, co?
O, psy.
Dużo już jest zamknięte.
Pewnie są telefony, ale ale jaja.
Ile tu jest jajców, o Boże, raj.
Niezłe jaja.
Niezłe jaja. X L siedemdziesiąt trzy za jedno, sześćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy, super. trzydzieści huevos za jedno, super.
Pistacje dwadzieścia euro za kilogram. Sin sal, czyli bez soli. Nie lubimy tak. O, szokolatę, proszę bardzo.
Tu nic nie ma i proszę dalej, dalej.
Tu nic nie ma, tu jest wszystko. <laughs> Tu jest wszystko, zobaczcie, kurczaczki.
Ładne. Ładne te czekolady.
Ładnie to wygląda, bardzo ładnie.
O, szkoda bananów, bo nam pozamykają wszystko, bo się wszyscy zbierają.
Ale to tam widzę jakiś warzywniak?
Tam też.
To idziemy prosto. No gdzie niegdzie, no wiecie, no coś tak nie sprzątają za bardzo. No ale nie ma się co dziwić, mnóstwo ludzi pewnie, wiecie.
No to potem to jest. Dopiero po zamknięciu sprzątają.
My tutaj powiem, jesteśmy godzina, która, Maciuś? Bo mnie nie widać.
piętnasta pięć.
piętnasta pięć, no to widzicie, no od pewnie szóstej to jest otwarte, nie? I kupuję, o! Mm.
Nie lubisz takich rzeczy.
Nie, nie lubię, ale ładnie wyglądają.
Ja, mówiłaś, że, ale ja lubię akurat baklawy.
Baklawy lubisz, o.
No to nie mają takich bananów. Nie ma takich barcelońskie specjały, czy gdzie my to widzieliśmy?
No nie mają. Może w Barcelonie, no w Barcelonie wzięliśmy.
Cinco y el.
Tu jest jeszcze jeden warzywniak.
Tam mają to. Spójrz do góry.
O, patrzę. Ładnie, ładnie. Zobaczcie, jakie zdobienia. Super. Primavera. Tardor. Nie wiem, co to znaczy, ale może, wiecie co to sądziłam? Może tam są ryby, tutaj jest pszeniczne, tutaj warzywka, frutas.
A. Fajnie. Może to pod filmik.
Okej, szukamy. Nie ma.
Są zgnite banany.
Zgnite, no. Takie duże.
Szukamy w ogóle, może ja powiem, co szukamy, bo w Barcelonie widzieliśmy takie banany, które widać było, że były zrywane dojrzałe.
Truskawek.
One były już takie większe, yy, bardziej mięsiste i pobite, ale no nie wyglądały one w ten sposób jak zgnite banany, takie co mamy normalnie w sklepach. Czyli to były widać, że inaczej hodowane. Byliśmy najedzeni, więc nie kupowaliśmy, a no teraz żałujemy, bo nie możemy ich nigdzie znaleźć. A bardzo ciekawie wygląda, wyglądały i nas to zainteresowało.
No i Maciek mówił, że są przepyszne.
No tak, tak piszą ludzie, ale sam nie jadłem jeszcze.
A to co jest?
Gąski.
Mm. A hummus? Zobacz, trzy trzydzieści racjon. Ule mają chałwy. Chałwa dwa za sto gram, czyli dwadzieścia euro. No, czyli ze sto złotych, nie? Czyli podobnie jak w Polsce. Za cenę taką.
Czyli drogo, jedziemy do Serbii. Do Bośni.
No, no nic, no nie ma. Się zorientowali.
No nie wiem, tych bananów poszukamy jeszcze na mieście.
A może w Saragossie będzie? Tu nie ma co chyba, co?
Może na mieście.
Tam już wszystko pozamykane. Pustki.
No dobra, tak więc właśnie wygląda Mercat de Central.
No. Też są przyprawy. Co to jest? Papryczki. Mm, papryka, zobaczcie jaka. Ale pięknie.
No ładnie. Ładne kropki.
Ale pięknie tutaj jest. No, a jak pięknie pachnie papryką.
No, dlatego uciekamy stąd, bo jeszcze nakupujemy.
No, niepotrzebne nam to jest aktualnie. Ale gdzie te banany?
No nie ma.
<laughs>
Będziemy szukać bananów na mieście. Teraz żegnamy się z halą targową w Walencji.
Wiecie co?
Bardzo fajny budynek, fajny market. Zapraszamy tu wszystkich z grubymi portfelami, bo można się obkupić ciekawymi produktami dobrej jakości. O, tutaj jest nawet dział rybny, który się pakuje. Przejdzie, przejdziemy przez niego do wyjścia i tyle.
O.
Uciekamy.
No, już tutaj nic nie znajdziemy.
Chyba że jeszcze ten. E, czy <laughs>
Alkoholu? Ale jak pięknie rybką pachnie. Mm, niam, niam, ale zobaczcie, ogromny jest. No szkoda, że tak późno się tu pojawiliśmy, ale nie mogliśmy wcześniej, bo musieliśmy pieski wyprawić, można tak powiedzieć. Mm. Miotki, to już widzisz, wszystko zamykają.
Chociaż go, Google nas oszukało, bo na goglach było napisane, że hala jest czynna do drugiej w nocy.
Uważaj.
A tu się okazuje, że do piętnastej. Mała różnica, mała.
No. O, coś tam jest jeszcze. Może coś jeszcze jest otwarte, nie? Do tego czasu. Może gdzieś jest e, imprezowa hala.
<laughs>
No, wszystko zamknięte, sprzątają. Szukamy bananów. No to jest są. Nie ma.
Nie ma bananów.
Ale zobaczcie, ojojoj. Jakie fajne tutaj ciecierzyce, groch. Wszystko jest, fasola, o Jezu. No dla osób, które sobie cenią świeżość, fajny produkt, to jest naprawdę fajne miejsce. Już to aż zachęca do kupna, naprawdę. Mm. Verdorus, tutaj zobaczcie, fajne e, włoszczyzna suszona. Fajnie, tam mamy siemię lniane. Tutaj złote. O, quinoa. Wszystko, czego dusza zapragnie. Zapraszamy tutaj.
Tutaj mamy kościół Świętej, wizyjnik barak, barakowski style. Święty Juan. Styl barokowy. Bardzo ładny.
A za nami budynek giełdy jedwabiu. Powstał on w piętnastym wieku. Był to symbol tutejszego bogactwa. Służył do y, obsługi handlu morskiego. No głównie jedwa-, jedwabiu, dlatego tak go nazwali. Bardzo zabytkowy, prestiżowy budynek. Y, nie wiem, czy tej porze nam się uda do środka wejść. Będziemy próbować. Ale widać styl śródziemnomorski, stary, bliskowschodni.
Tak, bardzo ładnie.
Idziemy zobaczyć.
Nie, ktoś jest w środku, także mam nadzieję, że da radę tam wejść.
Mhm.
Postaramy się dla Was. O. To jest chyba główne wejście do tego centrum handlu.
Do hali targowej.
Hali targowej, do hali targowej, oczywiście, że hali targowej, a do jakiej innej. Idziemy.
On przekształcony w park i przez całe kilka, tam chyba dziewięć kilometrów wzdłuż Walencji jest taki bardzo fajny, ciekawy park, gdzie można się schować przed słońcem, więc my się idziemy chować przed słońcem teraz.
Przed...